Dieta ketogenna w medycynie wykorzystywana jest jako niefarmakologiczna terapia padaczek lekoopornych. Jednak mamy również rekomendacje z 2021 roku dotyczące leczenia migren lekoopornych. Tak, te oporne bóle głowy mogą być wspierane dietą ketogenną. Pacjent musi być tak samo przygotowany jak w przypadku padaczek lekoopornych, czyli musi mieć wykonane badania krwi, moczu, badania obrazowe. Samą dietę wprowadzamy po konsultacji dietetycznej, konsultacji lekarskiej. Dieta jest tak samo prowadzona jak w przypadku padaczek lekoopornych, czyli musimy zwracać uwagę na wiele rzeczy. Wsparcie dietetyka i lekarza jest w tym konieczne. Jak spotykam się z pacjentami, którym wprowadzam diety ketogenne ze wskazań medycznych, czy to padaczki lekooporne, czy lekooporne migreny, pytają, czy przypadkiem nie dałoby takiej diety stosować, nie wiem, cateringowego pudełka, gotowych posiłków czy gotowych przekąsek, które można kupić teraz w każdym sklepie. Niestety nie jest to dobre rozwiązanie. Ta medyczna dieta ketogenna jest indywidualnie dopasowywana do pacjenta. Jako ludzie różnimy się. Płeć, wiek, masa ciała, wysokość, nasza aktywność fizyczna i wszystkie te parametry mają wpływ na to, jak dieta będzie wyglądała. Diety różnią się między sobą kalorycznością, zawartością białka, tłuszczu, węglowodanów, tak zwaną proporcją ketogenną i rodzaj diety dopasowywany jest ściśle do pacjenta. Jest to tak zwana dieta szyta na miarę.